Witam wszystkich z miłością w sercu. Gdy wieczór zapada, zaprośmy Maryję, Matkę Bożą, by była z nami w tych dniach Adwentu. Niech nas prowadzi w modlitwie, rozbudza w nas tęsknotę za Chrystusem i uczy cichego oczekiwania na Jego przyjście. Usiądźmy w ciszy, zjednoczmy nasze serca i skierujmy myśli ku Bogu, jak czyniła to Maryja w Nazarecie. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, prowadź nas ku Jezusowi, abyśmy przeżyli te dni Adwentu w jedności z Nim i z Tobą. Maryjo, Matko pełna łaski, Pani Adwentu i cichego oczekiwania, prowadź nas ku Jezusowi, światłości, która rozjaśnia każdy mrok. Ty, która uwierzyłaś w słowa anioła, naucz nas ufać w Boże obietnice. Ty, która nosiłaś Zbawiciela w swoim łonie, pomóż nam otworzyć serca na Jego obecność. Maryjo, gwiazdo nadziei, rozjaśnij nasze drogi, byśmy nie zboczyli z Bożego szlaku. Przygotuj nas na przyjście Twojego Syna, ucząc pokory, miłości i wdzięczności. Prowadź nas ku Jezusowi w chwilach radości, w momentach trudności, abyśmy zawsze znajdowali w Nim siłę i pokój. Maryjo, Matko Kościoła, zjednocz nas jako dzieci jednej rodziny i prowadź do Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Moi kochani, niech błogosławi was Bóg, który w swojej miłości posłał swego Syna, aby przyniósł światu zbawienie. Niech Maryja, Matka oczekująca, wstawia się za wami i prowadzi was przez te dni Adwentu. Niech Duch Święty napełnia was radością i pokojem, abyście z otwartymi sercami przyjęli Chrystusa. Niech ten czas oczekiwania będzie pełen pokoju, refleksji i bliskości z Maryją oraz z Jezusem.
Dziękuję serdecznie za dzisiejszą wspólną modlitwę. Złóżcie swoje prośby wieczorne do Maryi i niech światło Adwentu wypełnia wasze serce radością i pokojem. Życzę błogosławionych chwil oczekiwania na Boże Narodzenie. Żegnam was z Maryją w sercu.